Cześć, korzystając z chwili przerwy między taką bieganiną poświąteczną a przedsylwestrową, nagrywam krótki materiał wideo z życzeniami noworocznymi i też krótkim przypomnieniem, ponieważ jest ono dość istotne z racji tego, że to już ostatnie godziny roku 2016. Tak więc najpierw życzenia. Czego Wam mam życzyć? Życzę Wam tego, co życzyłem Wam przed chwilą na święta Bożego Narodzenia, czyli przede wszystkim bardzo dużej ilości zdrowia, żebyście mogli zrealizować wszystko to, co sobie założycie jako cele na rok 2017. A w drugiej części życzę Wam tego, żebyście przede wszystkim te cele zrealizowali. Życzę Wam dużo ambicji, motywacji i dużo osób, które będą Was wspierać, które będą przy Was wtedy, kiedy będziecie mieli takie chwile troszeczkę zwątpienia i będzie po prostu ciężko. Życzę Wam tego, żebyście pod koniec roku 2017 po prostu stwierdzili, że to był dobry rok, daliście kawał dobrej roboty i że jesteście z niego zadowoleni. Druga sprawa to jest przypomnienie. Przed świętami wysłałem Wam informację o tym, że przez ostatni czas pracowałem nad nową platformą Marketing Workshop, na której są dedykowane materiały wideo, już takie bardziej zaawansowane i to ta platforma w roku 2017 będzie takim moim głównym produktem, który będzie obsługiwać moich klientów. Z tego też powodu ta platforma VOD, którą znacie dotychczas, ona zostanie pozbyta jednej opcji. Otóż zostanie pozbyta opcji możliwości zakupu wszystkich materiałów VOD, które tam są. Tam się znajduje ponad 40 zapisów VOD i te 40 zapisów VOD można sobie odebrać jeszcze do końca tego roku, czyli do godziny 23:59 Sylwestra. W całości te materiały VOD mają wartość ponad 10 tysięcy złotych. Jeszcze 5 takich dostępów jest, tak więc warto odebrać te materiały, ponieważ wtedy będziecie mieli na cały rok 2017 bardzo dużą dawkę materiałów, z którymi będziecie mogli pracować. Tam jest cała platforma, oprócz Business College, ponieważ Business College to były takie spotkania indywidualne z grupą. Tak więc warto, myślę, kliknąć w link tutaj gdzieś poniżej, sprawdzić, co tam jest na tej platformie, ale tam jest naprawdę materiał z każdej tematyki praktycznie, które były poruszane przez ostatnie 2 lata, tak więc na pewno znajdziesz tam też coś dla siebie. Tak więc ja Wam życzę dzisiaj udanej imprezy, szampańskiego Sylwestra, dobrego samopoczucia jutro, no i tego nowego roku, żebyście cały czas z uśmiechem przez niego szli, a nawet kiedy przyjdą gorsze momenty, to żeby szybko ten dobry nastrój wrócił. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, no i odbierzcie sobie dostęp do platformy. Do zobaczenia.